Jezus, on ma na imię Moflin.
Mhm.
Może mieć ponad cztery miliony kombinacji cech charakteru. cztery miliony kombinacji cech charakteru. cztery miliony. cztery.
To, to nie jest dwubiegunowa, to jest taka...
Nie, to są cztery miliony.
Takich biegunów, no.
To już jest, już jest taka góra.
<laughs> Dokładnie.
Mniej więcej tak jak wiesz, jak płynął Titanic, to płynął w to.
Lepsza dostępność ulgi dla M S P. Mówiliśmy o tym, bo jak wiecie bądź nie wiecie, siła polskiego wskaźnika robotyzacji, czyli tych sześćdziesięciu jeden robotów według tego raportu, w tym, znaczy siła tego, żeby to dorosło, właśnie leży w M S P. Tam jest potrzeba na to, żeby ten wskaźnik rósł.
Sprzedali też produkty powiązane i wszystko dało im czterdzieści sześć milionów dolarów.
Czyli to jest trochę, to, to nie jest ten case, co się, ile strat było, jak się spalił magazyn temu, tak?
Mm.
Że tam straty wyniosły pięćdziesiąt groszy.
Nie, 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 nie. Tutaj jest taki case, że oni serio na tym festiwalu opierdzielili masę rzeczy.
Gdański Ośrodek Sportu jako pierwszy w Polsce wdrożył autonomicznego robota Bibot do oczyszczania plaż.
Co pięć dni umiera tam człowiek, a teraz wchodzi tam robot, który ratuje ludzi od najgorszej pracy świata.
Cześć, witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Ja nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem C E O firmy Nixal. Przed nami dzisiaj kolejny odcinek Robotics News w składzie innym jak co tydzień, czyli jestem ja, to się w sumie najczęściej nie zmienia i jest z nami Julia. Cześć Julia.
Dzień dobry Państwu.
No właśnie, to nie przedłużamy, lecimy news numer jeden.
Słuchaj, Jarek, festiwal, który sprzedał dziewiętnaście tysięcy robotów. Dasz wiarę?
Co to za festiwal?
Pierwszy na świecie festiwal robotów konsumenckich w Pekinie pokazał, jak szybko Chiny zmieniają się z lidera innowacji w lidera wdrożeń. Trochę nie chcę się w to wierzyć. Tysiące sprzedanych robotów, milionowe zasięgi w social mediach i debiut ogromnego centrum handlowego to nie tylko pokaz siły, ale też sygnał, że roboty konsumenckie wchodzą do mainstreamu. Yy, mogłabym wam teraz zarzucić milion liczb i szczegółów na temat tego festiwalu, ale to myślę, że możecie doczytać. Bardziej musiała tutaj przedyskutować tą kwestię. Wyobrażasz sobie, że ja do ciebie dzwonię i mówię, ej, słuchaj, jest festiwal robotów, chodź, wydamy sobie po kilka tysięcy i co ty na to, że to jest dobry pomysł na weekend?
Mhm. Dzwoniłaś do mnie ostatnio?
Nie, nigdy do ciebie nie dzwonię.
No, to, to po pierwsze, jakbyś już zadzwoniła, to musiałbym odebrać, więc nie ma opcji.
To też się nie wydarzy, ale pan prezes oddzwania. Znany jest z tego, że oddzwania.
Tak. Kiedyś. No i na...
Ale myślę, że gdybyśmy mu napisali es em es-a, oddzwoń, bo jest festiwal robotów humanoidalnych, jest szansa, że zostalibyśmy zablokowani.
O. Dokładnie. Jest do... Jest do wydania siana na przykład, nie? To nie ma opcji. W ogóle nie ma takiej ten...
Nie dzwońcie do mnie! Pracuję. Może tygodnie, może się hańbię, ale jakoś próbuję przeżyć, no.
Ale ile sprzedali dziewiętnaście tysięcy to ogólnie nie jest dużo. Paradoksalnie wczoraj dostałem, nie dostałem ja, ale widziałem zdjęcie, które wysłała pewna wspaniała kobieta, zwana w pewnych kręgach moją teściową. Jest aktualnie na wycieczce w takim małym chińskim mieście, które ma tam bagatela dziesięć baniek mieszkańców.
Mhm.
Ja tyle wieżowców w Polsce nie widziałem całej, co tam jest w tym jednym takim małym mieście.
Mhm.
Więc ja podejrzewam, że oni mają gdzie to trzymać po prostu.
Ale słuchaj, oni sprzedali dziewiętnaście tysięcy robotów, sprzedali też produkty powiązane i wszystko dało im czterdzieści sześć milionów dolarów.
Czyli to jest trochę, to, to nie jest ten case, co się, ile strat było, jak się spalił magazyn temu, tak?
Mm.
Że tam straty wyniosły pięćdziesiąt groszy.
Nie, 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 nie. Tutaj jest taki case, że oni serio na tym festiwalu opierdzielili masę rzeczy.
Za czterdzieści sześć baniek, no spoko.
No.
Rozumiem, że to były takie odkurzacze, tego typu historie, tak?
Nie, wiesz co, tam miałeś normalnie roboty humanoidalne. Przy, przypominam, że roboty humanoidalne do kupienia tam to jest rzecz powszechna i normalna. To my nadal nie możemy wynająć robota humanoidalnego.
Podobno. Znaczy możemy, tylko musielibyśmy zapłacić milion monet, żeby ktoś go zaprogramował.
Bardziej musielibyśmy najpierw chyba zapłacić milion monet, żeby rozkminili jak.
O, właśnie, żeby się nauczyli, ci, co go sprzedają.
Tak, no ale słuchaj, podobno jest to kamień milowy dla chińskiej robotyki konsumenckiej. Zainteresowanie było ogromne, bo było prawie pięćset milionów widzów i wzmianek w social mediach.
Że fizycznie tam przyszło pięćset milionów, to chyba to oni to w internetach oglądali.
I myślę, że niekoniecznie. Bardziej chodzi o zasięgi, jakie wyrobiło całe wydarzenie.
Okej.
Masz pięćset milionów wyświetleń wszystkiego, co było związane z tym, nie?
Okej.
Więc no, dla mnie gruba jazda, natomiast nie brzmi to jak festiwal, na który chciałabym się przejść, chociaż ostatnio festiwale nie brzmią jak rzecz, na którą chciałabym się przejść.
Spoko.
Eee...
Ty też?
No ja też, tak. Są rzeczy, które nas łączą.
U mnie wiem, z czego to wynika. Z wieku. Nie wiem, z czego u ciebie.
Eee... Myślę, że też już powoli z wieku, wiesz, kora przedczołowa już mnie zaczyna dojrzewać, nie? To już jest ten etap, gdzie, gdzie widzę takie rzeczy, jak to, że bolą mnie plecy, będę niewyspana, będzie mi zimno, a koncert raczej będzie słaby.
Aha, okej. Czyli tak jak w tym jednym stand-upie, gdy stand-uper poszedł na koncert i zobaczył, jak ludzie tańczą w deszczu i pierwsze co pomyślał, no przeziębią się.
No, mniej więcej to tak troszeczkę jest. To, że wiesz, ten etap, że ja y, ubieram się ciepło i tak dalej. Już mamy, witamy to, witamy to. Ale słuchajcie, już za kilka lat, tak jak pan prezes, zacznę biegać. Jest taka szansa.
Nie, ty jesteś z innego pokolenia. Ty nie będziesz biegać.
Będą znaki, że przek...
Ty nie, nie, nie będziesz biegać.
Myślisz? A wiesz?
Nie.
A wiesz? Ty myślałeś, że będziesz biegał?
Nie. Nie.
No właśnie, więc nie możesz wiedzieć. Idziemy do newsa numer dwa, moi drodzy.
To się... Tak, news numer dwa. Polska musi przyspieszyć robotyzację. To znowu wyszło, że nie, czyta, że nie czytałem newsów, no.
No shit, Sherlock.
Jest nowy raport Polskiego Instytutu Ekonomicznego, który ujawnia, że Polska ma jedną z najniższych gęstości robotyzacji. Oni serio biorą za to siano. A...
To nie, znaczy poczekaj, da, daj im, daj im chwilę, daj im chwilę, bo to nie to ujawniają.
No. Dobra, do, dobra, dobra, to czekajcie.
Oni ujawniają porady.
Dobra.
Jak sobie z tym poradzić?
A, okej. Dobra, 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 dobra. I to jedziemy dalej.
Trzymaj konie.
Czyli mamy sześćdziesiąt jeden robotów na dziesięć tysięcy pracowników, czyli tam za Czechami, Słowacją w ogóle i tak dalej, za dużą ilością.
W Rybkach z Ferajny, wiecie, był plankton i później byłeś ty. I
Tam jeszcze jest muł pomiędzy tym i dopiero jesteśmy my. Ale w Polsce według tego ta gęstość robotyzacji według tego raportu wynosi sześćdziesiąt jeden robotów na dziesięć tysięcy pracowników. Wydaje mi się to, musiałbym zobaczyć, jak to zostało policzone, bo Bo to różna wartość jest, jak się bierze automotive pod uwagę, jak się nie bierze automotive'u, więc tutaj mi to tak wygląda na taką wartość trochę bez automotive'u chyba. Chociaż nie, w, kolejny, w kolejnym mówią, że jednak w Polsce tylko trzydzieści procent robotów przypada na automotive, więc w jakiś sposób brali to pod uwagę.
Mówisz?
Tak, bo dlatego to Niemcy mają taki wysoki wskaźnik, bo tam automotive mocno nadgania, tak samo.
Nie, ja to ogarniam. Bardziej myślę, że te sześćdziesiąt jeden robotów to już jest.
Szczególnie Czesi na przykład. Bo ja pamiętam, że już było siedemdziesiąt parę, ale tak czy inaczej ta liczba jest mało znacząca, ona jest ważne, że ona jest dwucyfrowa i że w ogóle jest.
Przejdźmy do tych rekomendacji.
Tak, ulga na robotyzację to jest jedna z tych rekomendacji, że można odliczyć pięćdziesiąt procent kosztów inwestycji. To już było o tym u nas nieraz, że była to wspaniała inicjatywa, z której nic nie wyszło. Trochę tak jak z tych, była, nie wiem, czy jak braliście kredyt frankowy, to powstała taka specjalna ustawa, w wyniku której jak sobie nie radzisz ze spłatą kredytu, to możesz iść i z tego co wiem, w Polsce z tej ustawy skorzysta jedna osoba. To myślę, że to mogła być ta sama osoba, co skorzystała z ulgi na robotyzację.
Ale teraz dużo osób wygrywa procesy, jeśli chodzi o frankowiczów.
Właśnie dlatego. Właśnie dlatego. No i wróćmy do tych rekomendacji, tak, tak.
No dobrze, ale no coś dobrego powiedzmy.
Wróć, wróćmy do tych rekomendacji. Regulacje, czyli Strategia Narodowa, Platforma Inwestycyjna, uproszczenia prawne. Super, mówiliśmy o tym, więc tu się z tym zgadzamy. Wsparcie dla firm, czyli testowanie technologii przed inwestycją, lepsza dostępność ulgi dla M S P. Mówiliśmy o tym, bo jak wiecie bądź nie wiecie, siła polskiego wskaźnika robotyzacji, czyli tych sześćdziesięciu jeden robotów według tego raportu, w tym, znaczy siła tego, żeby to dorosło, właśnie leży w M S P. Tam jest potrzeba na to, żeby ten wskaźnik rósł. I edukacja, programy dokształcania, tydzień przemysłu i technologii, nowe doktoraty technologiczne. To ostatnie to pozwolę sobie w ogóle pominąć, żeby tego nie komentować, bo, bo Julia by tego nie wycięła. E, programy dokształcenia, tak, dalej są ludzie, którzy robotów się boją, jest ich dość dużo, dalej mnóstwo ludzi uważa, że te roboty biorą pracę i tak dalej, i tak dalej. Więc to dokształcenie jest jak najbardziej sensowne. Czy Polska ma szansę dogonić Europę w wyścigu o zrobotyzowany przemysł? Takie mam pytanie na koniec. Pozwolę sobie powiedzieć pomidor.
Ta końcówka mniej więcej wyglądała tak, jak oglądacie tego stand-upera, który jest pierwszy raz na scenie i mniej więcej gdzieś tam zapomniał, że on na niej stoi i nie może recytować tego, co ma w głowie. Więc dodajmy tam jakąkolwiek intonację wcześniej u pana prezesa i chciał bardziej tak patetycznie zapytać, czy mamy szansę? Moim zdaniem nie, że jakby za duża po prostu gapa się wydarzyła. Żeby tak było, chciałabym, żeby było więcej, żeby było lepiej. Może odpuśćmy sobie porównywanie.
Mhm.
Może odpuśćmy sobie porównywanie i skup...
Mama ci nie mówiła, że jak dostałaś piątkę, to nie pytała, ile dostała Asia, Basia i Kasia? I jak oni dostały szóstkę, to się nie liczyło?
Nie.
To jesteś z innego pokolenia, mówiłem ci.
Nie, jakby u mnie z nauką nie byłoby też problemu, więc nikt nie pytał o porównania.
Okej.
Nie były potrzebne.
Ja się zawsze tłumaczyłem, jak dostawałem szmatę, że no w sumie koledzy też dostali szmatę.
Ale z piątek się nie tłumaczyłeś. Czy nie dostawałeś piątek?
Pomidor.
No ale słuchaj, podobno ci, którzy jadą na trójkach, najlepiej radzą sobie w życiu.
To nie ja akurat. No właśnie. Gdybym wiedział wcześniej, to bym się tak nie przykładał.
Bo człowiek wiedział.
No właśnie. Człowiek niby wiedział, ale się łudził.
Także jakby moje przesłanie jest takie, może nie porównujmy, tylko po prostu coś róbmy i przede wszystkim nie czekajmy na żadne programy i dotacje, które wstrzymują bezsensownie inwestycje, bo one a nie nadchodzą, albo nadchodzą nie tak, jak tego oczekiwaliśmy i rzeczy, które mogliśmy zrobić za totalnie lepsze siano, robimy dwa lata później na pół gwizdka albo wcale, więc
Pod tym kątem musimy wam polecić jedną rzecz, może ile tu gdzieś tam podlinkuję. Jest taka, od, taka rozmowa z takim pewnym bardzo miłym i bardzo interesującym panem, panem Tomaszem z F A I R P u. Tam dowiecie się, dlaczego tak trochę sobie tutaj z tego dworujemy. Niemniej zgadzamy się z tym, że jako Polska jesteśmy skazani na sukces, albo przynajmniej mamy bardzo dużo predyspozycji do tego, żeby ten sukces osiągnąć, tylko musi to być mądrze prowadzone, czego na razie chyba trochę nie widać.
w tej kwestii mamy więcej do powiedzenia, bo faktycznie jesteśmy praktykami, również pan Tomasz. Jeśli skoczycie sobie do tej rozmowy, to dowiecie się naprawdę ogrom wiedzy od niego, a ten raport, nie wiem, i te porady, nie wiem, kto pisał, to jest raczej takie wyciąganie rzeczy z Wikipedii, a jak to działa w praktyce, to yy, dowiecie się z tamtego odcinka. News numer trzy. Casio zamiast zegarka stworzyło futrzanego robota z osobowością. I ludzie na to wydają, wyobraź sobie, hajs.
Słuchaj, są ludzie, którzy kupują coś takiego, co się nazywa lub baba, lububu, lubaba, baba, lu.
Kurde, ja nigdy nie mogę się ciągle nauczyć tej nazwy, już któryś raz ja wiem, o co chodzi, to kosztuje kupę.
Ale wiesz, o czym mowa.
A propos, o Jezus, nie no, muszę to powiedzieć. Yy, wczoraj yy, do naszego domu przyjechał bryloczek, w którym jakby była forma tego labubu, lapapa, nie wiem, ale nazywa się lapapa, ponieważ w twarzy ma z drukarki trzy D wydrukowaną twarz pewnego papieża.
Lubabu, czy tam labubu, no tak, tego czegoś. Okej.
I przyjechało do nas coś takiego do domu, więc ja w domu nie mam labubu, ja mam lapapę.
Okej.
Ale wracając. Znany z kultowych zegarków Casio podbija, słuchajcie, teraz rynek pluszowym robotem zwierzakiem. Ten interaktywny oczywiście futrzak potrafi rozwijać własny charakter i emocje, a jego sprzedaż przerosła oczekiwania firmy. Myślę, że jeżeli zakładasz oczekiwania na zero, to zawsze mogą cię przerosnąć, nie?
Powiem ci to samo, co, co ty mi. Wstrzymaj konie, bo tam dalej są, jest grupa odbiorców i żebyś wiedziała, do kogo mówisz.
No ja wiem, właśnie, przeraża mnie to. To dowód na to, że roboty społeczne stają się nie tylko gadżetami, ale też towarzyszami codziennego życia.
O cholera jasna, słuchajcie, ponad siedem tysięcy sprzedanych sztuk od listopada dwa cztery, sukces na japońskim rynku. No, stworzony przez Casio, to wiemy. Słuchajcie, on podobno rozwija unikalną osobowość, uczy się interakcji z wami, głaskania, przytulania, tonu głosu. Po prostu no, włochaty ziomek uczy się, co lubicie, nie? To, to źle zabrzmiało. To dobra, nieważne, ale...
To, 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 ale zostawmy to. Niech ludzie to, niech ludzie to słyszą, no.
<laughs> Sztuczna inteligencja analizuje dane i kształtuje zachowania. Jezus, on ma na imię Moflin.
Mhm.
Może mieć ponad cztery miliony kombinacji cech charakteru. cztery miliony kombinacji cech charakteru. cztery miliony. cztery.
To, to nie jest dwubiegunowa, to jest taka takich biegunów, no.
Nie, to są cztery miliony. To już jest, już jest taka góra.
<laughs> Dokładnie.
Mniej więcej tak jak wiesz, jak płynął Titanic, to płynął w to.
Tak. O, dokładnie tak.
Zmienne cykle snu, emocje i humory nadają robotowi zaskakującą autentyczność. Ja myślę, że w, w zabawkę wgrywać humory to nie jest rzecz, której potrzebujemy, nie?
Znaczy, to... Idźmy do tej najciekawszej informacji, mi się wydaje.
Ja wiem, że to jest dla ciebie najciekawsza informacja.
Tak. Tak, bo ja na to...
Główna grupa odbiorców to kobiety w wieku trzydzieści czterdzieści lat.
No.
Produkt celowo zaprojektowany z myślą o nich. Cena to jedyne tysiąc czterysta złotych plus dodatkowe opcje, na przykład serwis futra. To też źle zabrzmiało.
I to jest taki news, po którym trzeba bardzo ostrożnie stąpać.
Ja nie muszę, jestem babą.
Ty, ty, ty nie musisz.
Ja nie muszę. Ja mogę tutaj lecieć jak...
Ja, ja pozwolę sobie po nim stąpać dość ostrożnie, szczególnie, że widzę, jak on wygląda, ale mm, główna grupa odbiorców kobiety w wieku trzydzieści do czterdziestu lat. Nie wiem, czy wiecie, są takie badania mówiące o tym, jakie kobiety na Tinderze cieszą się najmniejszym powodzeniem. I statystycznie, jeżeli jest się bezdzietną kobietą samotną lat trzydzieści trzy średnio, plus minus rok w T czy we w T, to na Tinderze bez szans.
To nie jest tak, że to jest taka grupa wiekowa i u kobiet, i u mężczyzn, która już po prostu wie, czego chce i, że tak powiem, wiele rzeczy, na wiele rzeczy już sobie nie pozwala.
So,
Stąd może jest takie niskie powodzenie
tak, u kobiet wydaje się, że dochodzi jeszcze taki pewien głos wewnętrzny.
wewnętrzny. No nie, słuchaj, nie każdego woła krąg życia z Króla Lwa,
O właśnie, to, to, to nie, sam bym tego lepiej nie powiedział, tak?
ale wydaje mi się, że wiele kobiet po prostu woli spędzić nawet wieczór z takim fuchatym, futrzatym moflinem niż z jakimś kolejnym padalcem, który nie ma nic do powiedzenia, nie?
Ty to powiedziałaś, no?
Przynajmniej tak mi się wydaje.
Tak, słyszałem.
Ja zostanę zjedzona. Luz, to idzie na mnie.
Albo, albo, albo pójść na randkę i dostać, słyszałem, że teraz jak się idzie na randkę, to się potem jak się wraca do domu, to się dostaje takie pocztówkę.
Co?
No w sensie na telefon najczęściej dostaje się, idziesz na randkę, teraz to chyba tak jest, nie? Że jak facet jest fajny, no nie wiem, ja, ja na randki chodziłem jak prezydentem był Ronald Reagan.
Ej, to ty mnie pytasz? Ja nie wiem. Nie mów. Don't say that.
Mm-hmm. No, dawno temu. Mm.
On już biega, to już wiecie, ile on ma lat.
Tak, tak, bardzo dużo. W każdym bądź razie y, pomińmy temat tych kobiet. Ja boję się tutaj cokolwiek powiedzieć.
Ale to ty chętnie w to zajrzysz.
Og- ogólnie zabawka jest świetna.
A mogłam... Ogólnie jak to wrzucałam, wiedziałam, że tu będzie haczyk, że, że tu będziesz się walczył ze sobą, co powiedzieć, czego nie.
Mhm.
Ale ustalmy po prostu, że yy, Kobiety może chcą wydać więcej pieniędzy na to, że odczuwają samotność.
Na samotność, drogie panie, są...
Jest wiele lepszych rozwiązań.
Jest wiele lepszych rozwiązań za tysiąc czterysta złotych.
Mhm. To prawda.
Mm.
A niektóre mogą z wami zostać na dłużej.
Nie...
Nie, nie idźmy w to, błagam.
Tak, bardzo mocno nie chcę tego powiedzieć, ale, ale trochę tam jakoś tam cennik coś tam znam, więc wierzcie mi, że za tysiąc czterysta złotych.
Idźmy do... Idź. Proszę, idźmy. News numer cztery.
Robot na plaży, czyli Gdańsk wdraża autonomicznego sprzątacza Bibot. Gdański Ośrodek Sportu jako pierwszy w Polsce wdrożył autonomicznego robota Bibot do oczyszczania plaż. Zasilany energią słoneczną robot potrafi w godzinę oczyścić trzy tysiące metrów kwadratowych piasku z kapsli, niedopałków i innych drobnych odpadów. To nie tylko ekologiczna innowacja, ale też symboliczny krok ku inteligentnemu zarządzaniu przestrzenią publiczną. W sumie wszystko powiedziałem, poza tym, że sterowanie zdalne przez operatora to jest z odległości do trzystu metrów, czyli zakładam, że, że za tym zawodnikiem idzie ktoś, kto go tam steruje. Kosztuje to około trzysta tysięcy złotych, czyli takie lepsze Volvo. Pierwszy taki robot w Polsce, zakupiony właśnie w ramach działań proekologicznych. Gdańskie plaże, z racji, że odwiedza sześćdziesiąt tysięcy osób dziennie nawet, to rocznie zbiera się tam trzysta ton śmieci. I ten robot zakładam, że sobie z nimi jako tako radzi. Co ty na to?
Dla mnie to jest świetna rzecz, bo to jest takie użycie robotyki w taki sposób, który jest bardzo potrzebny i nie jest potrzebny, wiecie, tylko przemysłowi, liniom produkcyjnym i tak dalej, tylko jest potrzebny nam wszystkim, bo syf na plaży w Polsce był kolosalny. Chociaż byłam w tym roku i muszę powiedzieć, że ludzie coraz więcej po sobie sprzątają.
Mhm.
Muszę to nadmienić, ponieważ nie usiadłam na żadnym niedopałku, kapslu, starej kukurydzy, żadnym innym dziadostwie, więc zaczyna to do ludzi trochę docierać, ale i tak, przecież tam jest taki Saigon, że taki robot tam, co prawda widziałam tego robota, on jest... No, jeżeli to ma oswajać ludzi z robotami, to może niekoniecznie, bo no jest potężny, ale no dla mnie pomysł bomba, siano wydane, dużo siana, to prawda, ale siano wydane, które faktycznie coś robi. To nie jest tak, że siano wydane i on gdzieś tam ma jeździć po piasku, ale jak na razie widział tylko maksymalnie piasek z butów w laboratorium, nie? Tylko on faktycznie jest w tym Gdańsku, jedzie, sprząta.
Mhm.
Nie widziałam, ale no twierdzą, że jest. Mamy na, niby na to dowody. Dajcie znać, jeżeli widzieliście, nie widzieliście.
Znaczy, żeby go zobaczyć, myślę, że to, to jest ta pora, w której sprząta się plażę, czyli trzeba albo, albo totalnie zalać pałę i, spotka- i obudzić się na plaży, bo to jest tak wcześnie, albo tak wcześnie wstać, na przykład pójść pobiegać.
Nocy.
No, to wtedy on tam jeździ.
<laughs> No.
Wiem, widziałem. Nie takiego, ale widziałem taką, taki traktorek tam. Wtedy sobie tam taki pan traktorkiem gibie po plaży.
Ale no nie mogę, nie mogę zjechać. Nie mogę zjechać. Uważam, że dla mnie naprawdę fajna sprawa.
Spoko, fajnie.
Idziemy.
Idziemy do newsa numer pięć.
Dokładnie.
News numer pięć jest troszeczkę poważniejszy, więc musimy też wstrzymać konie.
Uuu.
Co pięć dni umiera tam człowiek, a teraz wchodzi tam robot, który ratuje ludzi od najgorszej pracy świata. W Indiach tysiące ludzi codziennie naraża swoje życie, czyszcząc kanały i latryny rękami. Teraz do gry wchodzi robot stworzony, który nie tylko przejmuje te śmiertelne, niebezpieczne zajęcie, ale też rzuca światło na realia społeczne, o których świat woli milczeć. To nie tylko technologia, to ratunek. Bandicoot, autonomiczny robot kanalizacyjny wyposażony w cztery kamery i stalowe ramiona, które wybierają odpady z kanałów. Zastępuje ręcznych czyścicieli, tak zwanych manual scavengers, którzy pracują bez ochrony w ściekach, ryzykując uduszenia i zakażenia. Jedna osoba na pięć dni ginie, nie? Wykonując ten zawód w Indiach, bo specjalnie tutaj doczytałam przy artykule o robocie, oczywiście nie było o tym ani słowa, ale stwierdziłam, że no hola hola, jak piszemy, że coś jest jednym z najbardziej niebezpiecznych zawodów świata, no to pogrzebmy, zobaczmy dlaczego, nie?
Mhm.
Średnio co pięć dni umiera jeden pracownik kanalizacji, tylko w jednym miesiącu zginęło jedenaście osób. Mimo zakazów prawnych i obietnic rządów, nawet państwowe instytucje nadal zatrudniają ludzi do tej pracy. Startup współpracuje z rządem, by wprowadzić masowe wdrożenia tych robotów. Większość czy- czyścicieli e, to jest najbardziej wykluczona kasta w Indiach, bez dostępu do edukacji, mieszkań czy innej pracy. Robot pracuje dwa razy szybciej niż człowiek i nie naraża niczyjego życia. I co ty o tym myślisz?
Ja nawet nie wiedziałem, że trzeba czyścić kanalizację. W sensie u nas ktoś chyba tego nikt nie robi.
Mhm. Yy, wiesz co, w Indie to jest to jest mega syf.
Inny świat, tak.
To jest, to jest brud po prostu na innym poziomie.
Tak.
Nie ma żadnego z kanałów podróżniczych, które oglądam, ale takich kanałów, gdzie wiecie, ktoś po prostu pokazuje serio, jak jest na YouTubie.
Czyli nie jest Martyny Wojciechowskiej.
Mm, no, nie jest Martyny Wojciechowskiej, ale bardziej chodzi mi o to, że wiecie, u kogokolwiek widziałam, czy u Przez Świat na fazie i tak dalej. Indie to jest taki syf, ale to jest taki syf i tam jest po prostu tak brudno i tak śmierdzi, że kompletnie nie dziwię się, że ludzie tam umierają od tego syfu. Więc to, że tam pojawiła się robotyka i że tam ktoś faktycznie chciał wyłożyć na to siano i że Indie zrobiły no dobra, to dla mnie już jest naprawdę ogromny przeskok i, i mam nadzieję, że ten projekt wypali na naprawdę światową skalę, bo ci ludzie serio są po prostu skazywani na, na śmierć, nie?
Mhm.
Już nie mówimy tutaj teraz o tym, czy ktoś się wzbogaci, kto się nie wzbogaci, czy ten robot jest użyteczny, czy nieużyteczny, czy ten startup to ma sens, czy nie ma sens, tylko tutaj faktycznie nie walczymy o to, żeby dron był szybszy, szybki jak jastrząb, nie walczymy o siłę ssania kopyt łosia, tylko walczymy o ludzkie życie, nie?
Znaczy... Mhm. Spoko, fajnie. Mm, jakby to jest pewien dowód na to, że syf może być taki, że, że, że można sobie od niego zrobić kuku. No tak, te, nie byłem w Indiach, ale też słyszałem, że tam jest niemiłosierny syf. Mm, jakby co tu dużo mówić, no to jest, po to, po to jest robotyka, po to, zresztą generalnie pewnie nie jest robot jako taki, to jest jakaś tam forma manipulatora z pojazdu samobieżnego, czegokolwiek innego.
Tu masz go niżej.
I to tak, to trochę by zgadywało, że nie obejrzałem tego, ale to akurat widziałem.
Sobie dojedziesz. To jest taki...
Mm, więc to nie jest jakaś wielka filozofia, to jest coś, co by pewnie u nas y, jakiś niespecjalnie rozwinięty inżynier zbudował a, i dałby sobie z tym radę, a tam, jeżeli może to komuś pomóc, no bez dwóch zdań, jakby po takie newsy robimy, robimy to, co robimy, więc fajno, super, świetnie.
Tak. I to jest pomysł, którego nie zamierzamy zjechać, którego pochwalamy od góry do dołu. Myślę, że tym pozytywnym akcentem skończymy dzisiejsze newsy.
Mhm.
Pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować, lajkować, zaglądać na wszystko, co się dzieje na naszym kanale, a nadchodzi bardzo intensywna jesień, więc wyczekujcie i pamiętajcie, żeby co zostawić?
Dzwoneczek.
Dokładnie tak. Dobrze, że, że już tak celujesz po prostu w kamerę, a nie tu, gdzie próbujesz, bo to jest walka.
Ale on jest gdzieś tu.
To jest walka.
No prawda jest taka, że on jest tu gdzieś, tak tu chyba. No.
Do usłyszenia za tydzień.
Cześć.
Cześć.